Witajcie, zapraszam na rozkład dla Strzelca o miłości w grudniu. Co w tym czasie, jakie energie, wydarzenia w związkach, w relacjach, no o czym te karty będą chciały powiedzieć. Pamiętamy jednak, że to będzie rozkład ogólny, nie może być dla każdego, więc bierzemy tylko to, co czujemy, że jest dla nas. Zmęczenie odchodzi. Ja teraz chcę sobie troszkę poleżeć, troszkę takiego odpoczynku. Przychodzi czas takiego głębszego snu. Chyba to ma związek z jakąś przeszłością, bo tu jest moment transformacji dla Was. Rzeczywiście takiego przewrotu, że ewidentnie macie takie przejście pomiędzy etapami. Coś dobiega ku końcowi. Tutaj próbujemy ostatecznie rozwiązać jakiś konflikt, rozstrzygnąć go, zakończyć pewne sprawy, które się tak ciągnęły, jeszcze się ciągną i tutaj będą zmierzały już właśnie do finału. I bo to męczące, bo to też powoduje, że ja jestem już przemęczony i mam dosyć tego. I ty ruszasz do przodu, bo u ciebie od razu są narodziny, tak? To się łączy ze sobą i to jest taki ważny moment w życiu, żeby czegoś nie przegapić, bo to też jest związane z taką duchowością, z twoim... z tym, co masz w sobie, bo ty tak jakby też poszukujesz w sobie odpowiedzi, wskazówek. Coś cię prowadzi ku nowemu i ty czujesz w sobie taką energię, ale żegnasz to, bo tutaj jest pożegnanie z kimś, z czymś, bo to już jakby przychodzi czas na to, żeby zamknąć rozdział, zamknąć drzwi i twoja odwaga i gotowość jest taka, no już tak duża, jak do tej pory jeszcze nie była i ty potrafisz w tym momencie Zachować się tak na chłodno, tak tutaj nie wrzucając tych emocji, nie powodując jakichś, no nie wiem, takich dużych napięć. Pozwolisz tym drzwiom się po prostu zamknąć, albo też sam je domykasz. Są momenty takiego zachwiania, że tak nie jestem jeszcze przekonana, czy ja na pewno robię dobrze, bo ja odchodzę, bo ja gdzieś ruszam dalej, bo ja zmierzam ku nowemu, ja mam nowy cel, nową drogę, nowe pomysły. Chcę zakończyć to, co mnie jakby już nie daje mi szczęścia i to jakby zabiera też ode mnie dobre energie, zabiera moje siły, ja to żegnam. Mam momenty, że jeszcze się tak gdzieś waham, czy na pewno dobrze robię, ale wiem, że ja czuję, że robię dobrze i taka jest też dla Ciebie tutaj rada z tego płynie, abyś nie był bierny, żebyś szedł do przodu, żebyś walczył, żebyś tutaj wykonywał działania, nie śpi, jakby wyjdź z tego snu, z tej takiej jakiejś bierności, takiej ospałości, pomóż tej transformacji, pomóż temu momentowi w Twoim życiu, bo jest bardzo ważny. Domknij drzwi, działaj, bierz, przejmuj kontrolę. Ty masz kontrolę, masz moc, masz w sobie ogień, masz tutaj siłę do działania. Ty korzystaj z niej, po prostu nie bądź jakiś gdzieś taki nieaktywny. Jak największa aktywność jest zalecana. U Ciebie są narodziny, jest coś, nowy początek, który rodzi się w chaosie, który jest w konflikcie. Tu jest trudna zmiana. To nie jest łatwe, ale tu tak jakby przychodzi taka nowa miłość, coś takiego delikatnego, czystego, nowego, świeżego. Nie wiem, jakiś taki począteczek bardzo to może być. Zupełnie nowa osoba, jakiś no, taki nowy rozdział i to wszystko nie ma łatwo, bo to jest narażone na nieprzyjemności, na jakieś stresy, nerwy, na takie podminowanie, na te pioruny. Tak jakby w Twoim życiu odgrywa się taki przewrót totalny. Przyszedł taki silny wiatr, rozwala coś, co już nie funkcjonowało jak należy. Ja się z tym godzę, ja się akceptuję to, poddaję się temu. Zdobyłem już taką dojrzałość i gotowość, żeby rzeczywiście pozwolić temu upaść całkowicie.
Bo wiem, że to będzie bolało, to wymaga wysiłku, tu czuć jest to zmęczenie, ten trud i taką napiętą atmosferę, ale to później będzie lepiej, ale muszę przez to przejść, tak jakby te najbliższe tygodnie były wielkim wyzwaniem i takim już, no takim momentem ostatecznym, tym, który jest najtrudniejszy, kiedy to już coś jakby takie jest ostateczne przybicie pieczątki nad czymś, takie podpisanie czegoś, takie domknięcie tej klamki i to wszystko ma swoją cenę, oczywiście jeśli chodzi o samopoczucie, o różne inne aspekty w życiu, ale to się zadziewa, bo przyszedł na to czas i przyszło miejsce do zrobienia porządku. Przychodzi ten nowy świt, nowa energia po tej burzy się zbliża. Tak po cichutku sobie tutaj przydreptuje ta energia nowości. Ale taką najbardziej znaczącą informacją jest to zamykanie, to odchodzenie, to takie żegnanie, to pozwolenie temu czemuś, żeby to już rzeczywiście sobie poszło, żeby się zamknęło, zakończyło i takie ostateczne rozliczenie się i to, bo to są sprawy takie namacalne też, ale tak we mnie, ta gotowość, świadomość i przemiana, że tak już, tak jak było, to już nie będzie nigdy zamykanie tej przeszłości, narodziny tego nowego. Tu jest śmierć i nowe życie. Zupełnie macie to tak. Zaraz po sobie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.